Na przykład w Krakowie, który pobił rekord Polski, te ceny mieszkań średnio na rynku pierwotnym poszły w górę o około trzydzieści procent. Ale jak popatrzysz na Czechy albo Niemcy, tutaj bliżej, to wcale nie jesteśmy jacyś super drodzy.
Tego, żeby... Mhm.
Ceny nieruchomości w Budapeszcie czy w Pradze szły w ostatnich latach znacznie bardziej w górę niż w Polsce. Doszliśmy do momentu, gdzieś tak na wiosnę, w którym podaż rośnie szybciej od popytu i w tym momencie ceny stanęły, a ostatnie raporty za trzeci kwartał mówią już o tym, że ceny zaczęły spadać.
Szykując się, panie Rafale, na spotkanie z panem, skorzystałem z, ze zwykłej, tradycyjnej wyszukiwarki internetowej na G. Hasło kredyt zero procent. Nie, żebym szukał, bo już jestem zakredytowany i na razie mówię szczególnie <laughs> no, mieszkaniowemu dość, ale um, september trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli wa- wa- niedawno.
I nie na zero procent. To już było. Tak.
Są pieniądze na kredyt zero procent. Minister podaje kwoty. August dwadzieścia osiem, kredytu zero procent już nie będzie, dziesięć miliardów rocznie. Nie? Generalnie zgubiłem się i nie wiem, czy na koniec roku <laughs> jesteśmy bliżej jasności.
A to był ciągle ten sam minister, co <laughs> mówił o tym, że, że są.
Mają kasę czy nie? Gdzie jesteśmy z kredytem zero procent?
No ja słyszałem ostatnio, że już odwołano kredyt zero procent i tak, tak, że, <laughs> że już...
Na sto procent czy nie? <laughs> Kredyt zero procent odwołany na sto procent.
Znaczy, wydaje mi się, że, że o tym, że nie będzie tego kredytu. Przeglądałem sobie teraz na koniec roku to, co przygotowuję w briefach i yy, co tydzień.
Mhm. Mhm.
I chyba pierwszy raz o tym, że nie będzie tego kredytu, to napisałem gdzieś tam w lutym, czy prawie rok temu.
Mhm.
To już wtedy tak wyglądało, że tego nie będzie.
Potem pojawiła się nadzieja.
Yy, tak, i zapowiedzi, że jednak będzie i te przekomarzania polityczne, które miały wpływ na rynek jednak.
Mhm.
Yy, I teraz tak, i potem się okazało, że znaczy, no to wszystko się rozbiło o to, że nie było większości politycznej za tym pomysłem, bo i ugrupowanie Szymona Hołowni i Lewica chyba cały czas twardo mówiły, że nie, że nie, że nie będą za tym, wie, wie, więc tak, deweloperzy to też jest taka grupa, którą bardzo łatwo postawić w roli tego takiego czarnego kozła i chłopca do bicia i że oni są źli generalnie.
Nie tylko firm mieszkaniowych. Nie w ten sposób, nie będą wspierać tych, którzy budują, bla, bla, bla. Mhm.
Mam wrażenie, że jest taka moda, prawda? Kiedyś się o bankierach mówiło, że są tacy źli, a teraz się o deweloperach <laughs> mówi, że to są tacy...
Jest to proste i łatwe, tak.
Mnie to trochę bawi, ponieważ z jednej strony wszyscy chyba zgadzają się w tym, że powinno być więcej mieszkań w Polsce, że ta podaż mieszkań powinna być większa, chociaż ona wcale nie jest mała, ale byłoby fajnie, gdyby była jeszcze większa.
Mhm. Mhm.
A tą podaż tworzą deweloperzy, a z drugiej strony na tych deweloperach się ciągle wiesza psy.
Jakby tak nie do końca rozumiejąc, że, że, że to oni tą podaż zapewniają. Oskarżała się ich o to, że za wysoką marżę sobie liczą, no ale to jest element rynkowy. No jak jest taki rynek, że możesz policzyć taką marżę, to sobie liczysz.
To prawda. Choć powiedziałeś o jednej rzeczy, że jakby woli politycznej, jak to się pięknie w Sejmie mówi, nie było, natomiast no, to jest wszystko o kasie, czyli w budżecie też muszą być pieniądze na to, żeby było zero procent, prawda?
Tak.
Wiemy, że budżet w tym roku szczególnie i zapowiedź dwadzieścia pięć to nie jest nic dobrego. To jest jeden z najtrudniejszych budżetów, więc to też mógł być powód, dla którego nas nie stać po prostu na ten kredyt?
Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że minister finansów, jak to wszystko zaczął liczyć, to gdzieś tam poszedł do premiera i powiedział, że, yy, że jeśli możemy z jakiejś, z jakichś wydatków zrezygnować, nie tworząc przy okazji jakiegoś widowiska politycznego, na którym stracimy politycznie, no to akurat ta koncepcja jest do, do skreślenia, tak?
Mm.
Tutaj można troszeczkę zaoszczędzić, bo oczywiście te wydatki brałyby się z tego, że przecież gdyby kredyt faktycznie dla niektórych wynosił zero procent, to trzeba byłoby tym bankom jednak zapłacić te odsetki, których klient by nie płacił, bo miałby zero procent, ale gdyby nikt tych odsetek nie płacił, to by znaczyło, że bank do tego dopłaca, a to nie chodziło w tej koncepcji o to, żeby bank dopłacał, tylko że państwo będzie dopłacać, czyli państwo by rekompensowało bankowi ten ubytek przychodów związany z tym, że nie ma odsetek, więc bank de facto dostawałby te odsetki, tylko że od państwa, a nie od klienta, który zaciągnął kredyt, więc to byłoby obciążenie budżetu.
Mm. Mm.
Tak, i myślę, że to była jedna z dość istotnych, jeden z istotniejszych elementów całej tej sytuacji, że Ministerstwo Finansów jako dość istotny ośrodek w rządzie generalnie chyba nigdy nie pałało entuzjazmem w stronę tego pomysłu, chociaż nigdy nie odważyło się na otwartą krytykę.
Mm.
Bo też chyba nie jest taka rola ministra finansów, żeby krytykować jakieś tam pomysły polityczne w ramach rządu. On jest od liczenia pieniędzy. Więc rozstaliśmy się z tym pomysłem, natomiast przy okazji minął już rok od odpalenia poprzednika, tak? Czyli pomysłu kredyt dwa procent, który został wprowadzony jeszcze przez premiera Morawieckiego. I powiem szczerze, że usiłowałem sobie przypomnieć, po co on go wprowadzał w ogóle. Jakie było uzasadnienie na początku i nie mogłem sobie przypomnieć i nie wiem. Bo dlaczego zostały wprowadzone na przykład zamrożone ceny energii, to wiem.
Mhm.
I nawet się z tym zgadzam i uważam, że to akurat był świetny pomysł. Natomiast yy, albo dlaczego został wymyślony Wiron zamiast Wiboru kiedyś. To, te, to moim zdaniem już nie był aż tak świetny pomysł, ale pamiętam dlaczego, co, co się stało na początku. A skąd się w ogóle wzięła koncepcja kredytu dwa procent? Powiem ci szczerze, że nie pamiętam, skąd to się wzięło.
Najprocej, gdybym, naj, najkrócej i najprościej, gdybym miał sobie pogrzebać w swojej już jakby nie było leciwej pamięci.
Masz ludzi, którzy chcą mieszkać i mówią, że nie, ale, ale masz ludzi, którzy chcą mieszkać i bardzo często powtarzają, że to jest za drogie i że generalnie nie stać ich na mieszkanie.
No ale to zawsze ich masz, ale coś się stało?
To jest duże wyzwanie. Jak popatrzysz na młode pokolenie, globalnie, już nawet nie tylko w Polsce, to co jest dla nich największą przeszkodą, to to, nawet myślę sobie o moich dzieciakach, że my byliśmy w zupełnie innej sytuacji, że jakoś na ten kredyt byłoby nas stać, ale oni dzisiaj mają taką dużą barierę, że to jest coś, co ich najbardziej smuci, przeraża, jeżeli myślą o swojej przyszłości, że ich nigdy, że oni nie, nie zasłużą na to, żeby nawet załapać się na kredyt, więc może to było to.
Tak, już sobie przypomniałem, jak to premier Morawiecki uzasadniał. Bo stopy procentowe wtedy poszły do góry, bo była wysoka inflacja. I N B P podnosił stopy procentowe i nagle się okazało, że ci wszyscy ludzie, którzy pobrali sobie kredyty przed wybuchem wojny i wtedy stopy procentowe były blisko zera, więc dodając marżę banku, oni mieli kredyt hipoteczny na trzy procent w skali roku i nagle z trzech procent zrobiło im się siedem procent, co jeśli dopiero zaczynają spłacać ten kredyt, bo kredyt się spłata, spłaca tak, że w pierwszych latach płacisz głównie odsetki w tej racie, prawda?
Mhm. Bolej. Tak.
Więc, więc jeśli rośnie stopa procentowa, to te odsetki rosną bardzo znacząco, więc ta rata może ci nawet o sto procent urosnąć, bardzo wyraźnie.
Mhm.
I to się z tego wzięło, tak. I rząd PiSu wymyślił, że w związku z tym, że wielu ludzi, którzy właśnie wzięli kredyt rok temu, yy, nagle zderzyło się ze ścianą, bo się okazuje, że zamiast trzy tysiące miesięcznie muszą płacić sześć tysięcy pięćset miesięcznie na przykład, no to trzeba im jakoś pomóc. Tak, to się z te, to się, to się z tego wzięło.
I stopy procentowe później akurat nie chciały spadać. Wciąż nie spadają, więc to, to jakby powód ten wciąż istnieje w jakimś sensie. Choć one nie wynoszą po, powyżej dziesięciu procent, są w okolicach pięciu procent, ale jednak.
Tak, tak. Chociaż no, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tuż przed wyborami parlamentarnymi, Rada Polityki Pieniężnej obniżyła te stopy łącznie chyba o jeden punkt procentowy. Były sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, zeszły do pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, więc trochę są niższe, ale nadal są bardzo wysokie, tak?
Mhm.
Więc tak właściwie można by powiedzieć, że ten problem się y, nadal utrzymuje. Dlaczego się z tego wycofano? Dlatego, że bardzo szybko się okazało, że ten pomysł jest bez sensu w kontekście pomagania ludziom w dostępie do mieszkań, ponieważ y, próbowano zwalczyć ten problem, że droższa jest rata kredytowa, ponieważ jest wyższa stopa procentowa, a nie wzięto pod uwagę tego, że jeśli się będzie w ten sposób y, dopieszczać popyt na rynku, to ceny mieszkań na rynku zaczną rosnąć, ponieważ jest większy popyt na te mieszkania, a podaż jest cały czas taka sama, bo żeby się podaż zwiększyła na rynku, no to po stronie deweloperów musi zajść pewien proces decyzyjny, który trwa kilka miesięcy, najczęściej co najmniej kilka miesięcy.
Mhm.
Więc pierwszy efekt był taki, że mieszkania zaczęły drożeć. Co więcej, one zaczęły drożeć jeszcze zanim ten program został wprowadzony w życie, tylko na bazie zapowiedzi tego programu, bo ludzie pokojarzyli, że jak ten program wejdzie w życie, to mieszkania zaczną drożeć, więc kupmy teraz, Ci, którzy byli bardziej spekulacyjnie nastawieni, czy też inwestycyjnie, tak?
Mm.
Ci, o których się mówi, że są fliperami, tak? Więc mają gotówkę, nie potrzebują w ogóle kredytu, mogą za gotówkę kupować te mieszkania. Więc oni się rzucili jeszcze zanim ten program wszedł w życie, więc w momencie, w którym on się pojawił, to te mieszkania już wtedy drożały, już były w trakcie. Ten, ten proces cenowy już się wtedy rozpoczął. Minęło dwanaście miesięcy i dzisiaj można podsumować i widać, że na przykład w Krakowie, który pobił rekord Polski, te ceny mieszkań średnio na rynku pierwotnym poszły w górę o około trzydzieści procent. W jeden rok trzydzieści procent. No to, to ci przekreśla jakąkolwiek korzyść z dopłaty do kredytu tak naprawdę. I tak jest drożej. Więc się okazało, że to, to jest nieskuteczny pomysł. Tak? Okej, obniżasz koszty kredytowania, ale cena za to mieszkania idzie tak bardzo do góry, że na końcu i tak się, i tak się okazuje, że to jest bez sensu.
To się wszystko zjada.
I to wychodzi mniej więcej na zero albo lekko niekorzystnie dla tych, którzy się załapali na ten kredyt dwa procent, a jest przecież cała rzesza ludzi, którzy nie mieli do niego dostępu, bo tam były warunki, które do spełnienia.
Mm.
To musiało być na przykład pierwsze mieszkanie, tak? Jeśli ktoś sobie kiedyś już jakieś mieszkanie kupił i to nie jest jego pierwsze mieszkanie, to on w ogóle nie mógł dostać. I z punktu widzenia takich ludzi na rynku, no to miałeś do czynienia tylko z gołym wzrostem ceny. A odsetki od kredytu i, i tak musiałeś płacić takie, jakie są, tak? Więc wiadomo, że premier Morawiecki już dotrwał do końca kadencji z tym, z tym programem. I pamiętam, że jak Donald Tusk przejmował władzę, to było jedno z ciekawszych pytań właśnie, czy będzie ten program kontynuowany, czy jednak nie, bo już wtedy wszyscy mówili na rynku, że ten program jest bez sensu, że on wręcz jest szkodliwy. A niestety tak się stało, że w trakcie kampanii wyborczej Donald Tusk postanowił po prostu być bardziej pisowski niż, niż PiS i jeszcze przelicytować Morawieckiego i strzelił hasłem kredyt zero procent. Się ludzie pukali w czoło wtedy na rynku.
Mhm.
No i po wyborach niestety się okazało, że ta deklaracja jest podtrzymywana i że będziemy robić kredyt zero procent. I mam wrażenie, że może właśnie wtedy to się tak odbyło, że przyszedł do niego minister finansów i powiedział, że, że tak naprawdę to jest, po pierwsze nie stać nas, a po drugie to, to jest nieskuteczne, to nic nie daje tak naprawdę na rynku, więc lepiej byłoby odpuścić.
Nie stać nas.
I potem trwała ta przewalanka kilkumiesięczna. No i w końcu ja mam wrażenie, że po drodze też, chociaż oczywiście całe wydarzenie było tragiczne, ale pomogła powódź w tym też, bo jak była powódź i rozpoczęły się dyskusje o tym, że trzeba pomagać powodzianom, trzeba tam rzucać pieniądze, a skąd te pieniądze, pytają dziennikarze.
Mhm.
I ktoś tam opowiedział, że są odłożone pieniądze na kredyt zero procent, ale na razie go nie ma, to weźmy te pieniądze i dajmy powodzianom. I ja tak sobie pomyślałem, że okej, no trzeba dawać pieniądze powodzianom, tak, ale przy okazji łapiemy dwa wróble w garść, prawda?
Okazję, żeby zapomnieć o temacie. Mhm.
O, jednocześnie możemy zakopać przy okazji ten temat niewygodny, z którego sami nie wiemy, jak się wycofać. I, i to mam wrażenie, że pomogło i teraz y, oczywiście y, słyszymy, że będą jakieś programy mieszkaniowe, że to nie tak, że rząd w ogóle nas zostawia samych, ale to będą inne programy mieszkaniowe.
No bo, bo ci, ci z y, opozycji wewnętrznej do rządu, że ich tak nazwę, oni też to sugerowali. Nie, nie chcemy zero procent, ale stwórzmy inny system budowania, bo jakby myślę, że jak popatrzymy sobie na rynek polski, szczególnie w tym roku i popatrzymy na ceny Europa versus Polska, to jesteśmy jednym z najdroższych krajów, jeśli chodzi o, o ceny mieszkań, porównując to z Hiszpanią czy Włochami na przykład, więc w tym sensie wydaje mi się, że jakakolwiek stymulacja nie do tego, żeby...
Tak. Tam tak, ale jak popatrzysz na Czechy albo Niemcy tutaj bliżej, to wcale nie jesteśmy jacyś super drodzy.
Mhm. Mhm.
Ceny nieruchomości w Budapeszcie czy w Pradze szły w ostatnich latach znacznie bardziej w górę niż w Polsce.
Ale w Niemczech ostatni rok to był też spadek.
My teraz, my teraz doganiamy ich tak właściwie w ciągu ostatniego roku.
Nie? A, w ten sposób.
W Niemczech jest kryzys i była recesja i tam w ogóle się posypało na rynku nieruchomości. Tak. Oni, że tak powiem, są, wyprzedzają nas o parę lat, i, ale zanim się zaczęło sypać w Niemczech, to tam też ceny poszły w górę o kilkadziesiąt procent. Yy, Więc kilka lat temu tam też była bardzo wyraźna hossa.
Tylko teraz nawiązując nawet do jednego z ostatnich naszych odcinków o tym, kiedy mogą pojawić się obniżone stopy procentowe i wiemy, że trzeba będzie na to poczekać dłużej niż się spodziewaliśmy, że będziemy tak. czekać, no to wydaje mi się, że jakikolwiek ruch czy jakiekolwiek wsparcie fajnie, żeby zaczęło się pojawiać, jeżeli to nie będzie zero procent, cokolwiek innego, co mogłoby pomóc tym ludziom, którzy czekają na to, żeby móc mieć mieszkanie i żeby generalnie ten rynek rozruszać, bo też jak sobie popatrzymy na ostatnie miesiące wstecz, to był taki moment, że w ogóle, jak to się ładnie mówi, sytuacja kredytowa, czy mhm. tak, powiedzmy sytuacja kredytowa, że tam nie, nie było ruchu i że generalnie nie było nowych budów, trzeba było wyprzedać to, co było. Się pojawiły jakieś obniżki niewielkie, ale akcja kredytowa się rozkręciła też dopiero w, w ostatnich miesiącach, czy poprawiła, może tak.
Tak. To jest pytanie, co powinno być celem państwa na tym rynku. Czy celem państwa powinno być pomaganie ludziom w zdobywaniu mieszkania za wszelką cenę, co oznacza, że podkręcasz popyt?
Mhm.
Czy celem państwa powinno być stabilizowanie sytuacji na tym rynku, jeśli chodzi o ceny?
No ale to wtedy państwo musiałoby samo budować, no bo jak inaczej?
Bo jeśli pomagasz kupującym, bo jeśli pomagasz kupującym, to podkręcasz cenę automatycznie.
No to co możesz zrobić? Sam budować mieszkania i sam je sprzedawać po lepszych cenach? Wiesz, bo to jest trochę to, no.
No najlepiej byłoby prowadzić jakąś taką politykę sprzyjającą temu, żeby powstawało tych mieszkań więcej, ale to jest polityka długoterminowa i nie zobaczysz efektów natychmiast, tak?
Mhm.
De facto kredyt dwa procent Morawieckiego w końcu przyniósł ten efekt zwiększonej podaży, bo dzisiaj w ofertach deweloperów jest znacznie więcej mieszkań niż rok temu. Ta sytuacja się zmieniała w ten sposób, że kiedy pojawiła się Kiedy najpierw pojawił się w drugiej połowie ubiegłego roku kredyt dwa procent, to wystrzeliły ceny, bo zwiększył się popyt, ceny zaczęły rosnąć bardzo mocno, podaż stała w miejscu.
Mhm.
Po kilku miesiącach zaczęła rosnąć także podaż. Ceny już wtedy rosły wolniej, tak? Bo podaż zaczęła nadążać za popytem.
Potem ten program wygasł i wszyscy myśleli, że za chwilę będzie następny, że to jest tylko taka przerwa między tymi programami, więc ten popyt się wycofał.
Mm.
No bo po co masz kupować teraz mieszkanie na warunkach rynkowych, skoro za pół roku rząd ci zapłaci za odsetki, tak? To możesz poczekać pół roku.
Mm.
Więc ten popyt usiadł jak gdyby. Natomiast ta podaż ze strony deweloperów, bo ona jest taka jakby bardziej bezwładna, jak już uruchomiono te procesy inwestycyjne, dalej rosła. I doszliśmy do momentu, gdzieś tak na wiosnę, w którym podaż rośnie szybciej od popytu i w tym momencie ceny stanęły, a ostatnie raporty za trzeci kwartał mówią już o tym, że ceny zaczęły spadać w Polsce, zarówno na rynku wtórnym, jak i na rynku pierwotnym. Więc wcześniej urosły w skali kraju, średnio ceny urosły o kilkanaście, chyba siedemnaście czy osiemnaście procent. N B P podawał te dane za trzeci kwartał.
Mhm.
Oni mają najlepsze dane, bo mają dane od notariuszy, ceny transakcyjne, a nie ofertowe.
Mm.
Natomiast no, rekordowy był Kraków, tak jak mówiłem, tam prawie trzydzieści procent. Warszawa też jakieś tam szesnaście czy siedemnaście, coś, coś takiego. Więc bardzo duży wzrost w skali roku, ale teraz zaczynają się spadki i są prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, że generalnie to będzie rok spadków cen. Rok temu w siedmiu największych miastach w Polsce na rynku deweloperzy mieli w ofercie trochę ponad trzydzieści tysięcy mieszkań. Dzisiaj, to są dane z serwisu Otodom, jest w tych samych miastach ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkań w ofercie deweloperów.
Mm.
Z trzydziestu tysięcy na pięćdziesiąt w ciągu jednego roku, czyli prawie o sto procent się zwiększyła. Więc podaż jest już zdecydowanie większa. Pytanie, co się będzie dziać z popytem, żeby dojść do...
Z cenami. No tak, ale no, w konsekwencji z cenami, no bo jeżeli masz więcej mieszkań, ale nie masz więcej chętnych, to...
No tak, ale to będzie, bo wiadomo, że podaż, wiadomo, że podaż jest już na wyższym poziomie, więc trudniej o to, żeby ceny znowu rosły tak dynamicznie jak w poprzednim roku. Gdyby był ten dopalacz rządowy, to pewnie jednak by rosły. Nie będzie dopalacza. Pytanie, co ze stopami procentowymi.
Mm.
Jeśli pozostają na wysokim poziomie, to tutaj też nie będzie żadnego ożywienia raczej, bo kredyt pozostanie drogi.
Mm. Drogi.
Co oznacza, że tak właściwie najbliższe miesiące powinny oznaczać spadki cen na rynku nieruchomości. Zwłaszcza, że jest pewna grupa inwestorów, którzy kupili te mieszkania po to, żeby sprzedać drożej i oni pewnie teraz czekają, bo liczą na to, że ta przerwa we wzrostach jest krótkotrwała i za chwilę znowu się rozpocznie trend wzrostowy.
Mm.
Pytanie, jak dużo mają cierpliwości, jak długo mogą czekać, bo może są w takiej sytuacji, że mają inne zobowiązania finansowe gdzieś tam i za chwilę się okaże, że są pod ścianą i muszą sprzedać to mieszkanie natychmiast, żeby obsłużyć swoje długi na przykład, tak?
Mm.
Więc pytanie, czy po drodze może dojść do takiej sytuacji, która jeszcze dodatkowo zwiększy podaż właśnie, kiedy rząd Morawieckiego wprowadzał kredyt dwa procent, ten popyt spekulacyjny, znaczy ta część spekulacyjna rynku była po stronie popytu i napędzała wzrost cen. Teraz może się okazać, że ta sama część rynku stoi po stronie podażowej, bo musi sprzedawać, bo ceny nie rosną, więc a im się kończy czas. I oni mogą wtedy zwiększać dynamikę spadku cen właśnie, więc do te, czegoś takiego też może dojść. Natomiast jeśli już będzie jasne, że za chwilę obniżamy stopy procentowe i potanieją kredyty na mieszkania, no to to tak, no to wtedy pewnie ten impuls się skończy i pewnie się wtedy skończy korekta cenowa i znów wrócimy do jakiegoś tam trendu wzrostowego, bo oczywiście, że w dłuższym okresie czasu mieszkania powinny drożeć, bo wszystko powinno drożeć w normalnej gospodarce w dłuższym okresie czasu.
Nie będzie impulsu do tego, żeby ceny spadały. Jeżeli ona się dobrze kręci.
Jeśli się dobrze kręci, tak.
A mamy turbulencję, jakby nie było.
I dochody nasze wtedy też w dłuższym terminie rosną, więc stać nas na to wszystko, pomimo tego, że jest droższy.
Powinno być.
Tak powinno być w normalnej gospodarce. Tak.
Dokładnie, niech tak będzie.
Ale mamy turbulencję, no bo politycy się wzięli za ten rynek i ten rynek teraz musi trochę odchorować. Za bardzo wyskoczył do góry, więc teraz pewnie się skoryguje w dół.
Piłujemy, piłujemy, piłujemy. Panie Rafale, dziękuję za dziś.
Dziękuję za dziś.
Szanowni widzowie i słuchacze, wam też.